Cześć, dziś zajmiemy się wymianą oleju w Hondzie Hornet 900 wraz z filtrem. Żeby to zrobić, należy najpierw odkręcić nakrętkę, która znajduje się po lewej stronie motocykla silnika, w tym oto miejscu. Ja już ją wcześniej odkręciłem, teraz zostawiam rozgrzany lekko motocykl, zrobiłem jakieś 10 km, żeby olej był bardziej płynny. I zostawiam tak na jakieś 20 minut, żeby to wszystko ściekło.
A few moments later.
Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to jest odkręcenie filtra oleju. Ja do odkręcenia filtra nie mam jakiegoś specjalnego klucza. Jeżeli ciężko schodzi, to po prostu przebijam go tu śrubokrętem i odkręcam. Ale spróbuję dzisiaj takimi szczypcami, może coś pójdzie. O, ładnie odchodzi. Odkręca się. Wystarczy tylko poluzować. Teraz już powinno pójść ręką. Jak widać, jeszcze w filtrze oleju był olej, który spływa do miski. Tak to wygląda. O! O! <laughs> Niestety, jak widać, wypadki się zdarzają. Plama w garażu. To, co ja robię jeszcze dodatkowo, to przechylam motocykl, żeby pobełtać wszystko to, co jest w środku. Jeszcze stary olej. 2-3 razy co chwilę. To tam jeszcze trochę tego oleju. Nie wiem, czy widać, ale ścieknie. Troszkę więcej. Teraz najważniejsza część to przykręcenie śruby od spustu. Przykręcenie śruby od spustu oleju. Trzeba uważać, żeby nie zerwać gwintu. Ja to zrobię kluczem dynamometrycznym. Siła, jaka jest w serwisówce opisana, to 29 Nm. Przed zalaniem świeżego oleju trzeba wszystko dokładnie powycierać, żeby ewentualne wycieki było widać, czy to od strony filtra, czy właśnie korka spustowego. Zalewam to olejem 5100 10W40 firmy Motul i wymieniam filtr. Wszystkie dane, jaki olej należy wlać i jaką ilość, są w książce serwisowej, którą zawsze można pobrać z internetu. Ja też tak zrobiłem.
Co dalej? Ja zawsze biorę czyściwo ze starego oleju, wycieram dookoła tu, gdzie będzie przykręcany nowy filtr. Papierem, szmatką, trochę gwint. Proszę. Tak wygląda to, co było, trochę brudu. Myślę, że dobrze jest to sobie wyczyścić. Jakiegoś tam piasku. Trzeba tylko uważać, żeby nic nie wpadło wewnątrz. Gdy już mamy tak wyczyszczone, bierzemy nasz nowy filtr, zrywamy tą folię. I tu jest taki o-ring. Trzeba go trochę przesmarować nowym olejem. I wkręcamy nowy filtr. I tak dokręcę lekko. Należy nie ściskać za mocno, żeby nie zrobić otworów dziur. Jeśli coś miało być nie tak, to i tak będzie ciekło, będzie widać. Ostatni etap, dolanie oleju. Serwisówka mówi 3,6 litra. Ja wleję teraz litr, zobaczcie, czy nic nie cieknie. Potem doleję resztę i trochę poobserwuję. Jeśli będzie wszystko ok, dokręcam i jest gotowe. Dolewamy tutaj przez korek oleju. Ja to będę robił przez oczyszczony lejek. Dobra, mamy wlane 3,6 litra. Teraz sprawdzamy, jak to wygląda w oknie rewizyjnym. Poziom oleju powinien być między dolną kreską a górną. Mniej więcej w połowie. Niestety trzeba go postawić do pionu. No, ci nie pokazało. No jest. Nie wiem, czy to będzie widać. Jeszcze trochę można by było dolać. Tak mi się wydaje, chociaż... Nie, jest ok. Dobra, i gotowe. Jak już mamy pewność, że nigdzie nie cieknie, to ja zawsze uruchamiam go sobie na postoju, żeby przez te filtry cały olej przeleciał. Zobaczymy.
I tam zaciągnie do filtra. Nie będziemy widzieć, czy coś się dzieje, ale jest ok. I takim oto sposobem każdy z Was może oszczędzić, nie wiem, od 80 do 120 zł, bo tyle około kosztuje tutaj w moich okolicach wymiana filtra i oleju w motocyklu. Dzięki. Zapraszam na nasz kanał na Instagramie, który pojawi się na górze ekranu. Pozdro.